Żyli w pałacu hrabia z hrabinią. On zwał się Rodryk, ona Franceska. A w drugim domu, za ich meliną, mieszkała sobie jedna Wiśniewska.
Żyli w pałacu hrabia z hrabinią. On zwał się Rodryk, ona Franceska, a w drugim domu, za ich meliną, mieszkała sobie jedna Wiśniewska. Niewinne serce miała hrabinia i takąż duszę pieską, niebieską, a on był gałgan i straszna świnia i pitigrilił się z tą Wiśniewską. Biedna hrabinia łzami płakała, z ciągłej żałości wyschła na deskę i na kolanach męża błagała: odczep się, draniu, od tej Wiśniewskiej. Próżno chodziła z hrabią na udry, na próżno kleła swą dolę pieską. On ciągle ganiał do tej łachudry i szeptał czule: o ty Wiśniewsko. Aż raz hrabinia miecz zdjęła z ściany, zmierzyła hrabie okiem królewskim. Siedź tu, powiada, ty w herb drapany, dzisiaj nie pójdziesz do tej Wiśniewskiej. On zaś będący pod alkoholem, czyli jak mówią, zalany w pestkę, wyrżnął hrabinie łbem w antresolę i dawaj gazu do tej Wiśniewskiej. Biedna hrabinia padła na dywan, cała zalała się krwią niebieską, a gdy poczuła, że dogorywa, rzekła: tu czekaj, o ty Wiśniewsko. Potem się odbył pogrzeb wspaniały, hrabia nad grobem uronił łezkę, strasznie się martwił przez dzionek cały, a na noc poszedł do tej Wiśniewskiej. Wtedy hrabinia z mogiły wstała, wyrwała z trumny sękatą deskę, poszła za hrabią, na śmierć go sprała i rozwaliła łeb tej Wiśniewskiej. Chociaż lebiegi grzeszyli tyle i na nich w końcu też przyszła kryska, dziś sobie leżą w jednej mogile hrabinia, hrabia i ta Wiśniewska.
Szanowni Państwo, 1 lutego 2017 roku skończył się w moim życiu komunizm.